Po dwóch zwycięstwach w siódmej rundzie zostałem sparowany z kolegą z klubu, Bartkiem Niedbałą, który to jest F M o rankingu dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt. No i zobaczmy, co w tej partii się wydarzyło. Poszło E cztery, C pięć, skoczek F trzy. No i tutaj oponent z całą pewnością był przygotowany na smoka, był przygotowany na Tajmanowa, a ja zagrałem D sześć, także tego się z całą pewnością nie spodziewał. Nawet jeżeli pamiętam dokładnie, to to szybko te pierwsze ruchy zagraliśmy i on na blankiecie napisał E sześć z rozpędu i dopiero się przyjrzał i poprawił. Natomiast jaka tutaj była moja idea? Zauważyłem, że dos- dosłownie tydzień wcześniej Bartek grał na turnieju, no i tam zdecydował się zagrać poskoczek C sześć, no tutaj główny wariant goniec G pięć, a on zdecydował się zagrać F trzy. Więc po prostu przeciwko temu F trzy się przygotowałem. No i on tak tutaj się zaciął, rozmyślał, rozmyślał, no i tak stwierdził, że najpewniej na to F trzy właśnie się przygotowałem, no i zdecydował się zagrać skoczek B trzy. I moja idea na tę partię była taka: jeżeli pójdzie to F trzy, to sobie zagram to, co przygotowałem, a jak pójdzie coś innego, no to zawsze mogę zagrać G sześć. Zawsze tutaj mogę przejść do smoczych struktur, no i rzeczywiście tutaj to G sześć zagrałem. Ogólnie rzecz biorąc, nie jestem fanem smoczego wariantu, czy, czyli tego, wolę przyspieszonego smoka, ale akurat po skoczek B trzy wydaje mi się, że ten smok jest bardzo dobry dla czarnego. Dlaczego? Przyjrzyjmy się tutaj temu, co wyszło po chwili. Mieliśmy taką pozycję, no i tutaj przeciwnik zrobił długą roszadę. Do tego wrócimy. Natomiast w normalnym smoku jest tak, że idzie coś takiego. Cyk, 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 no i tam powiedzmy coś, coś takiego. No i teraz porównajmy sobie te pozycje. Tutaj jest, w partii było zagrane goniec E sześć i skoczek B trzy, a w głównym wariancie jest skoczek na D cztery i goniec na C osiem. No więc ewidentnie jest to na plus dla czarnego, no bo skoczek na D cztery stoi znacznie aktywniej niż na B trzy, prawda? Więc to, to tak jakbym ja zagrał tutaj goniec E sześć, a przeciwnik odszedł na B trzy. No to, to z całą pewnością coś takiego by nie zaszło, więc uznałem, że tak metodą porównania będzie to dla mnie taka lepsza wersja zwykłego smoka. No i teraz jak to klasycznie w takich strukturach, kto pierwszy ten lepszy, czyli biały chce zagrać G cztery, H cztery, H pięć, zajechać mnie po prostu tutaj na królewskim, później goniec H sześć, wymienić na G siedem, wybić na G sześć, wjechać hetmanem na H sześć i dać mi mata na H siedem. To tak w telegraficznym skrócie. No i teraz albo czarny za ten czas coś e, rozkręci na drugim skrzydle, no albo po prostu zostanie zamatowany.
No więc trzeba tutaj przygotować oczywiście figury, żeby ten atak na skrzydle hetmańskim zaistniał. No więc wieża C osiem. W obronie sycylijskiej praktycznie zawsze wieża na linii C stoi dobrze. W otwartym Sycylu ta linia C jest półotwarta, więc praktycznie zawsze wieża tutaj stoi świetnie. Przeciwnik zdecydował się odejść na B jeden królem, żeby tutaj zejść z ewentualnych szachów bądź z przeciągów po linii C, takie prewencyjne posunięcie. No to ja tutaj wkraczam do akcji, skoczek E pięć, czyli klasycznie jestem zainteresowany zajęciem pola C cztery, a też ewentualnie będę się czaił na jakąś ofiarę jakości na C trzy. W partii nastąpiło goniec E dwa, no i ja wjechałem rzeczywiście tutaj skoczkiem. Bardzo długo liczyłem posunięcie goniec C cztery oraz posunięcie A sześć. Po A sześć chciałem lecieć przez B pięć, natomiast mi się nie wydawało to jakoś groźne ze względu na skoczek A cztery. I o dziwo okazuje się, że ten skoczek na A cztery stoi świetnie, bo wszystko blokuje. A ja nie bardzo mam jak się go pozbyć, bo mi wjedzie po prostu na B sześć. No i teraz jak odejdę wieżą na B osiem, to po prostu sobie wymieni, no i już gra H pięć i jego atak jest znacznie szybszy, bo ja dopiero, e, mm, dopiero będę ciułał to A pięć, A cztery, a on już jest gotowy, żeby zagrać goniec H sześć. Więc tak jak widzicie, warianty są tutaj niesamowicie skomplikowane. Każde jedno tempo ma przeogromne znaczenie. No i długo też liczyłem ruch goniec C cztery. Miałem tutaj na radarze coś takiego. F cztery, no bo jeżeli przeciwnik zbije, no to to jest spełnienie marzeń. Ten skoczek na C cztery to jest bestia, to tutaj na pograniczu wygranej myślę, że już czarny ze strategicznego punktu widzenia. A też sam chcę zbić na E dwa i później wpakować skoczka na C cztery. Więc tutaj F cztery jest jedynym ruchem, żeby ten skoczek tutaj nie wszedł. I bardzo długo liczyłem taki wariant. Goniec E dwa, przeciwnik F bije E pięć i goniec bije D jeden. Nad tym bardzo długo się zastanawiałem. Przeciwnik E F, ja biję na C dwa, on tam bije hetmanem i goniec F sześć. I tutaj z materialnego punktu widzenia mam jeden punkt na plus, ponieważ są dwa pionki i wieża za, go, za dwa skoczki. No i za nic w świecie nie wiedziałem, jak to oceniać. W sensie, czy to jest dla mnie dobra pozycja, czy to dla mnie nie jest dobra pozycja. No, miejcie na uwadze, że to musiałem ocenić, yy, musiałem to ocenić w tym momencie. E, więc yy, no to z daleka nie było takie proste. Yy, I No nie wiedziałem po prostu, czy, czy to jest dla mnie dobre, czy to jest niedobre. No tak czarny zagra E sześć D pięć, no ale jednak te skoczki też bardzo dobrze tutaj białego króla chronią. I po prostu nie byłem w stanie stwierdzić. Pozycja no, ogólnie rzecz biorąc w okolicach równowagi. Natomiast tak stwierdziłem, że jeżeli jest tu jedna półotwarta linia, no to raczej ta moja wieża sobie tutaj nie pohasa. Ale to nie była jedyna koncepcja, jaką tutaj miałem. Poza tym goniec D jeden jeszcze się tutaj zastanawiałem nad ruchem skoczek bije E cztery z ideą taką, że jeżeli on tutaj zbije, no to teraz goniec D jeden i coś takiego. I że to jest lepsza wersja, bo centrum mam zajęte, nie? Pozbyłem się tego centralnego piona, ale za to tutaj figury białego są aktywniejsze, bo już wieża tutaj wkroczyła do akcji, goniec D cztery osłabi mi króla, później hetman H sześć, skoczek G pięć i, i król słaby, więc to mi się nie podobało. A jeszcze też liczyłem wariant hetman E dwa i to po prostu nie działa dla czarnego całkowicie, bo wieża C trzy to, to była moja idea, żeby po B C skoczek C trzy, no ale okazuje się, że on po prostu może zagrać cokolwiek, w sensie no nie musi tej wieży bić, może nawet zbić sobie na A siedem, po prostu no nie musi reagować, no i teraz mi ten, skocz, ten skoczek tutaj podwisa. Także goniec C cztery była niesamowicie ciekawa koncepcja, no ale po prostu się nie zgadzała najzwyczajniej w świecie, więc no, długo, długo mi się zeszło, żeby te warianty wszystkie poprzeliczać, no ale finalnie stwierdziłem, że no jak nie działa, to nie działa, mówi się trudno. No więc została mi ostatnia koncepcja, czyli to skoczek C cztery, czyli aktywizuje się po prostu. Goniec C cztery, no i wieża tutaj bije, czyli chcę po prostu stroić się po linii C, no i coś tutaj wiadomo przeciwnika poatakować. No ale za ten czas on swój atak rozwija, no to ja z drugiej strony A pięć, on leci H cztery, no to ja A cztery, już tutaj jestem delikatnie szybciej, skoczek D cztery i tutaj już mi się pozycja bardzo podobała, choć trzeba było znowuż policzyć kosmiczne warianty, bo ten pionek A cztery no jest już gotowy, żeby wlecieć na A trzy, a wtedy czarne pola bardzo osłabia. No tylko że A trzy od razu to wcale nie jest takie cudowne, bo on mi tutaj tę wieżę wygoni i leci ze swoim atakiem, a w razie co zagra skoczek E dwa, no i tutaj pozycja bardzo poblokowana. Więc ja stwierdziłem, że najpierw zagram hetman A pięć i teraz A trzy jest znacznie silniejsze, bo po B trzy po prostu zbiję na C trzy i zdobywam materiał, nie? Wi- wiadoma kwestia. Natomiast przeciwnik ma tutaj A trzy, co, co poszło w partii, ale długo też musiałem liczyć warianty skoczek D pięć. To taki klasyczny motyw z atakiem na pionka E siedem. I co tutaj policzyłem? Hetman bije D dwa, wtrącony szach, król odchodzi.
No i teraz przeciwnik odbija na D dwa i wydaje się, że po prostu co najmniej pionek więcej, ale tu jest fajny ruch wieża E osiem i poskoczek D pięć, wybicie na D pięć, wykorzystując związanie po linii E. Później jeszcze też liczyłem, co będzie po G pięć. Tutaj te, takie agresywne zapędy ze strony białego. No ale też w tej sytuacji skoczek po prostu jest łapany. Taki wariant policzyłem, a jeszcze wieża C siedem jest nawet lepszy. No i po prostu zdobywam tutaj figurę. Więc nie, nie było łatwo ustalić, czy mogę oddać tego pionka, czy nie, ale finalnie się okazało, że jak najbardziej się da. No więc przeciwnik tutaj też to policzył, no i zdecydował się zagrać A trzy, ale teraz już mam wieża F C osiem. I teraz skoczek D pięć się już nie boję, no bo po skoczek D pięć po prostu wybiję i skoczek E siedem nie jest groźny, bo król F osiem, on musi odbić hetmana i bije na E siedem z wygraną. Także dzięki temu agresywnemu hetman A pięć, że dobrze policzyłem, co się dzieje po tym skoczek D pięć, no to udało mi się tu szybko figury wrzucić do akcji. No i teraz, jeżeli tam pójdzie jakieś H pięć, no to już bez zastanowienia wieża bije C trzy, klasyczna ofiara. Chodzi tutaj o to, że król przeciwnika jest niesamowicie osłabiony w tym momencie, no i gdzie on nie pójdzie, to biorę te piony pod ostrzał, skoczek tutaj wkracza do akcji, no to taka typowa ofiara w tych smoczych strukturach. No więc przeciwnik oczywiście czegoś takiego nie podwalił, zagrał skoczek C dwa, no i tutaj nastąpiła wymiana, nic mądrzejszego nie mam, ponieważ jeżeli tutaj zrobiłbym jakąś cofkę, no nie wiem, powiedzmy, że na D osiem, no to on zagra C trzy i ta pozycja jest przegrana. Tego nie widać, może tak na pierwszy rzut oka, ale to, to jest pozamiatane. Bo ja tutaj nie mam jak się przebić przez pole B cztery, a co za tym idzie, kompletnie nie mam ataku na króla. Więc teraz biały bawi się za darmo. Zagra H pięć, goniec H sześć i po prostu prędzej czy później zajedzie mnie na skrzydle królewskim. Ja nie mam żadnej kontry. Więc tutaj muszę po prostu wybić na D dwa, no i powstaje równa końcówka. Także tutaj, no wiadomo, że mm, fa- fajnie jest wygrywać, no ale jednak czarnymi, jeżeli tam wychodzisz z jakąś równą pozycją, no to też można to uznać za sukces, no bo jednak biały miał to tempo więcej. Więc ja tutaj zagrałem goniec D siedem, przeciwnik tam C trzy klasycznie, goniec C osiem, ja nie chciałem oddać po prostu gońca na E sześć, chociaż można było, no i chcę przestawiać skoczka na jakieś aktywniejsze miejscówki. Przeciwnik H pięć, no to ja tutaj zdecydowałem się skoczek D siedem zagrać i zaproponowałem przeciwnikowi remis, ponieważ uznałem, że z obiektywnego punktu widzenia na pewno tego nie przegram, w sensie no to na pewno to takie w cudzysłowie, po prostu stwierdziłem, że No, przy poprawnej defensywie na skrzydle królewskim, no to powinno to być ok, ale że ja na skrzydle hetmańskim nie mam zbytnio jak atakować, no to stwierdziłem, że remis mnie tutaj satysfakcjonuje. Więc po skoczek D siedem zaproponowałem remis, no ale przeciwnik stwierdził, że tutaj ma jakieś szanse, może mnie potestować, no i ten remis odrzucił, grając goniec G pięć. No to ja tutaj F sześć tego gońca wyganiam, no i skoczek E pięć się tutaj aktywizuje. No i tutaj, e, cóż, jeżeli chodzi o jakieś, e, w tym momencie, jeżeli chodzi o jakieś G pięć, można zagrać, w sensie to totalna blokada i po prostu jest równa, ale stwierdziłem, że nie ma co takich dramatycznych tutaj ruchów wykonywać. Skoczek na E pięć jest znacznie aktywniejszy, czai się, żeby wejść na C cztery, czai się na pionka F trzy, więc uznałem, że po prostu spoko ruch. No i tutaj przeciwnik stracił czujność, ponieważ jest końcówka lepsza dla niego, no i w takiej sytuacji e, łatwo jest zapomnieć o taktyce. No i przeciwnik zagrał wieża D D jeden i ja tutaj mówię, ach, idealnie. E, ponieważ wchodzi skoczek B F trzy i to jest motyw, który widziałem, bo wieża D D jeden to taki dosyć naturalny ruch, no bo ja będę chciał odejść wieżą i wjechać na C cztery, wtedy z atakiem na gońca i z atakiem na wieżę, więc odejście tą wieżą jest naturalne, a ja to miałem policzone. Skoczek bije F trzy, on musi odbić i wieża bije E cztery. I nagle okazuje się, że pozycja przeciwnika się rozjeżdża, bo wisi na E trzy, a jeszcze wisi na E dwa, więc wieża D trzy jedyna defensywa, ale teraz goniec B pięć. I mm, sytuacja wychodzi taka, że ja mam wieżę i aż trzy pionki za dwie lekkie figury, więc to jest duża przewaga czarnego, tym bardziej, że te piony, no wygrana pozycja po prostu, bo te piony za chwilę będą leciały do pola przemiany. Więc tutaj dlaczego to wieża D D jeden idealny? Bo to jest jedyny ruch, jedyny ruch, który sprawia, że ta taktyka wchodzi, ponieważ teraz skoczek jest niebroniony. A dopóty, dopóki ten skoczek był broniony, jakby tu wieża stała na D dwa, no to po prostu goniec odchodzi i tyle, nie? I, i nie ma większego problemu. Ale właśnie, że tutaj skoczek nie jest broniony, no to goniec tak na spokojnie nie może odejść. No więc tutaj wieża D trzy, goniec B pięć. Jeszcze trzeba było goniec C cztery policzyć. Pionek C cztery i goniec bije C cztery, bo tutaj wieża C trzy, no i mnie związuje, więc zbić na E dwa nie mogę, ale mam ruch F pięć z atakiem na wieżę, no i teraz wieża nie ma gdzie odejść. No jak sobie odejdzie tutaj, no to bije po prostu na E trzy z wygraną. Więc jeszcze tutaj ciutkę tych wariantów trzeba było policzyć, ale nic, nic jakiegoś bardzo skomplikowanego. No i tutaj pozycja jest po prostu wygrana. Uruchamiam te pionki, Oczywiście pionkiem D sześć się nie przejmuję, bo po biciu wieża D osiem i na związaniu zdobywam goniec B sześć, no to wieża C sześć, no bo przeciwnik chciał goniec C siedem i, i zgarniać pionka, e, też skoczek D sześć, być może za chwilę by chciał, e, no bo teraz już wieża D osiem nie mam, no więc wieża C sześć, takie prewencyjne. E, on tutaj wjechał tym gońcem, no ale ja idę dalej. To, to było bardzo ważne, żeby jak najszybciej uruchomić te pionki, bo to jest moja głu-, to jest moja główna przewaga, mój główny atut w tej pozycji i jeżeli dopuściłbym do jakiejś sytuacji, że on mi te piony zablokuje, no to byłby klops, ale właśnie te piony błyskawicznie tutaj idą i, i takiej falangi trzech wolnych pionków, no to mm, przeciwnik nie zatrzyma. No i tutaj wieża z G na C cztery, zabezpieczam pole C siedem, chciałem po prostu tego gońca łapać. No to do wyboru do, do wyboru do koloru tak de facto. Przeciwnik goniec E siedem, no to ja właśnie wieża B sześć, teraz skoczek już tutaj pójść nie może, ten skoczek jest w pułapce, co ciekawe. Skoczek D sześć, wieża C C sześć, skoczek aż na E osiem musi uciekać. No i teraz król F siedem. On bije na G siedem, ale ja nie biję na G siedem, tylko na E siedem. To miałem policzone i ten skoczek jest w tarapatach. Przeciwnik zagrał wieża H osiem. No i tutaj taka desperacja, żeby tego skoczka uratować. I to było czterdzieste posunięcie, więc ja na spokojnie tutaj e, przysiadłem, policzyłem warianty, że tego skoczka łapię, no i, no i pozycja po prostu wygrana. Tutaj jeszcze ostatnia sztuczka jest skoczek C siedem, e, gdzie zbić nie można, bo tutaj, e, ale po prostu mam ruch e, król G siedem. Przeciwnik jedyny ruch, żeby bronić. Tutaj warianty były łatwe do policzenia, bo po prostu jedyne ruchy białego. Biały nie miał jakichś rozgałęzień, więc wieża B C sześć, przeciwnik jedyny ruch szach. No i tutaj skoczek w potrzasku w tym momencie. No można jeszcze zbić na B siedem, ale to wiadomo tutaj. No i mam jakość przewagi plus trzy wolne pionki, także tutaj jest pozamiatane i partia się zakończyła. No także powiem Wam, że mm, ciekawa partia, bo debiut był z tych bardziej skomplikowanych i rzeczywiście tutaj warianty do liczenia były no mega interesujące. Po pierwsze te wszystkie kombosy pogoniec, pogoniec C cztery, F cztery, co tutaj długo liczyłem. Po tym, po tym hetman A pięć też musiałem bardzo dużo wariantów policzyć, żeby zrozumieć, że on nie może tego pionka wziąć, że na sto procent tego skoczka złapie, więc sporo skomplikowanych, skomplikowanych wariantów do policzenia i finalnie wyszła równa końcówka. No i w tej równej końcówce przeciwnik na chwilę stracił czujność, no i dzięki temu udało mi się wygrać. Także tutaj no niesamowity win streak miałem, bo turniej zaczął się dla mnie bardzo kiepsko, bo zrobiłem dwa i pół punktu z czterech, no a w kolejnej rundzie wygrałem z I M M dwa dwieście, w kolejnej wygrałem z arcymistrzem prawie dwa pięćset, no i w kolejnej wygrałem z zawodnikiem dwa trzysta sześćdziesiąt i na dwie rundy przed końcem, no wiedziałem, że jeżeli zrobię pięćdziesiąt procent, jeden punkt z dwóch partii, no to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam kolejną normę na I M A. Także presja tutaj była spora, ale właśnie dzięki tym trzem zwycięstwom, no to mocno poszedłem w górę z rankingiem uzyskanym i ta norma zrobiła się realna. No i w kolejnej rundzie, w rundzie ósmej, przedostatniej, grałem z mistrzem międzynarodowym z Czech, ranking dwa czterysta siedemdziesiąt, który finalnie wygrał cały ten turniej. No ale ze mną runda, ewident-, partia ewidentnie mu nie siadła, bo rozłożyłem go w dwudziestu pięciu ruchach. No i teraz niespodzianka, zagrałem w pierwszym ruchu E cztery. Zagrałem w pierwszym ruchu E cztery, a przeciwnik zagrał przyspieszonego smoka. I białymi w tym przyspieszonym smoku w dwadzieścia pięć posunięć go rozjechałem. Na, na ten temat już nagrałem partię, więc jak nie zapomnę, to tutaj gdzieś wam się link do tej analizy po-, pojawi. No zdecydowanie najlepsza partia mojego życia, bo no, dosyć silnego zawodnika po-, poskładałem fest, no i to na rundę przed końcem dało mi, dało mi pewność, że zdobyłem właśnie normę, drugą normę na mistrza międzynarodowego, no a w ostatniej rundzie na pierwszym stole walczyłem w ogóle o zwycięstwo w całym turnieju. Także cóż, jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz potężny smok, no i widzimy się w kolejnym nagraniu. Także dzięki za uwagę, pa pa!